<clears throat> Witam, witam. Oh. Siema. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Sobie tak umiejscowiłem telefon, że mikrofon jest w sumie do dołu, tam gdzie leży, że tak powiem, czy stoi, więc nie wiem, czy, czy dobrze, czy wyraźnie mnie słychać.
Git, no dobra, to git. Siema, siema. Kurczę, spieprzyłem sobie ostatni filmik, który dodałem. Bo coś mi się wydaje, że jak się dodaje jeden po drugim na YouTube, to wtedy trochę zabija to zasięgi. Bo wydawało mi się, że ten ostatni, który dodałem, też był fajny, ale coś mi jakoś nie ten, nie, nie mam kliknięć na tym. Mam na tym przed, nie, nie, nie przedostatnim, tym z wczoraj, tam jest równe czterdzieści tysięcy teraz, a na tym y, najnowszym coś, coś mi nie idzie. No, dwadzieścia cztery. Ech, więc y, chciałem sobie też jakiś stand-up zrobić, to dałem jakieś większe, to dłuższe nagranie dzisiaj, ale jakoś nie wiem, jak, jak, jak chodzi o jakieś dłuższe filmiki, to się jeszcze bardziej stresuję chyba, albo nie za bardzo mam gadkę, jeśli chodzi o to. Bardziej mi wychodzi na żywo w taki sposób, rozmowa z innymi, albo właśnie te krótkie filmiki, nie? Więc... No, a co tam u was? Jak spędzacie to popołudnie, wtorkowe popołudnie, co my dzisiaj mamy? Wtorek chyba. No. Subskrybujecie mój, ka- mój, mój kanał, co ja gadam. Nie wiem, czy to wszyscy to subskrybenci, czy tylko przypadkowe osoby. Kurczę, w sumie sobie pomyślałem, mógłbym robić takie, takie te, jakieś właśnie stand-upy, ale na żywo, w, w tym formacie. To by było le, lepsze, mi się wydaje. No. A u mnie wszystko w porządku. Mam tak pół godzinki, to sobie pomyślałem, wejdę, e, sobie live'a zrobię. Bo ostatnio coś mi też wyszedł, miałem dwieście ponad osób e, mnie obserwowało, więc e, chociaż wiem, że to głównie jest przypadek niż, e, niż to, żebym miał jakieś wyświetlenia, ale, ale tak to w porządku, siedzę przy komputerze, wiesz. Sprawdzam sobie maila.
Elo dupka... Dupkak? A co to znaczy dupkak? To jakaś pomyłka w pisowni, czy... Czy to ja mam być ten dupkak? Nie ma problemu. Wierzycie, że pan Żurek, minister, nie popełnił przestępstwa na pasach? Nie dokonał e, wykroczenia? Jakie macie o tym zdanie? Hmm? A poczekajcie, zrobię sobie tą... E, co tu zrobić? E, ankietę. Nie wiem, czy tu... Kurczę, gdzie to... Pytałem się o ministra Żurka. Kurczę, nie wiem. Dobra, nie zrobię. No właśnie z tego się śmiałem w tym swoim niby to stand-upie, że każdy mnie pierwsze zdanie Polaka. No ja może mam akcent, ale ja się urodziłem w Polsce. Moja mama to e, Polka, mój ojciec był Polakiem, jestem stuprocentowym Polakiem. Tylko <laughs> bardziej to jest rządzenie losu, no mam trochę, znaczy nie wiem, czy wadę wymowy, ale jak byłem dzieciakiem, to, to miałem problem. Zamiast D wyma- wymawiałem T, a zamiast T D. Ja w Anglii, no. That is the draw. Ich kann ich nicht. Kto tu mówi szprecha po niemiecku? He? Oh. Przeglądam sobie wiadomości. Jestem teraz e, na Onecie. Ja, a co ty mieszkasz w Niemczech? Maria Dro Kalinowska. Maria, subskrybujesz mój kanał? No, od siedmiu lat mieszkasz w Niemczech. A w jakiej części Niemiec? Ja kiedyś mieszkałem w Niemczech, ale w, w północnych, w północnej części Niemiec.
Możecie też, e, e, jak to powiedzieć, e, udostępniać <clears throat> mój kanał, nie? Okej, Köpenick. Chyba tak to się wymawia. No ja mieszkałem w Hamburgu. Dobra, byliśmy na Onecie, co tu jest na gazecie? Dobra, teraz mi się pojawia, że mogę zrobić ankietę. Dobra, zrobię ankietę. Spróbuję. Dobra, tu takie coś dodałem, ale do tego sobie próbuję. Nie wiem, czy, czy mi tu wychodzi w ogóle. Nie wiem, kurczę, muszę to jakoś... Nie, to tutaj na dół. A, dobra, tu zostawię. Dobra, takie coś zrobiłem, nie wiem, czy to zadziała. A, nie idziesz jutro do szkoły. A dlaczego nie idziesz do szkoły? To ile ty, Daniel, masz lat, że ty do szkoły nie idziesz jutro? O Maria, ty masz sześćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem? Gabrysia, Maćko. Maćko? Czy to się wymawia Maćko czy Macko? Ale chyba Maćko. Tak to chyba się mówi po polsku. Shop. Operator dźwięku Srokowo. Czy to tylko taki... Operator dźwięku Srokowo. Czy to taka tylko nazwa tego kanału, czy faktycznie jesteś jakimś operatorem dźwięku?
Macko, nie Maćko. No, dzięki za poprawę. Shop. To co, ja Shop jestem? <laughs> Wydaje ci się, że jestem podobny do Shopa? Shopa Pracza? Poczekajcie, sobie wyszukam. E, mam nadzieję, że mi się nie, nie zatnie kanał. E, chwileczkę. Bo coś mi się ostatnio zacięło. Stąd spróbuję szybko wyjść. E, dobra, tu się wylogowujemy. Radek. Jestem z Dolnego Śląska. Ja skąd jestem? Ja jestem z środkowej Polski. Poczekajcie, sobie tu przewijam, bo muszę znaleźć tego ma... Nie, operator dźwięku Srokowo. Zaraz sobie wyszukam. Operator dźwię... dźwięku sro... Srokowo. Ja jestem z środkowej Polski, no. Dobra, to sobie muszę tylko ustawić ten, bo... Yy, filters... Nie wiem, nie znalazło takiego kanału. Czy mam Roblox? <laughs> Nie, nie mam Robloxa. Nie. Nie gram w tą grę, wiesz? Jakoś tak mnie nie bierze. Ty tak, no super. Nie, nie mam Minecrafta. The Weekends. Chyba tak to przeczytałem poprawnie. Nie, też nie mam Fify, nie gram w FIFA. Miałem kiedyś, ale... Kurczę, próbuję.